Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem, i z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Mądrość Syracha, rozdział trzydziesty czwarty, wersety od osiemnastego do dziewiętnastego. Kto przynosi na ofiarę rzecz niesprawiedliwie nabytą, ofiaruje szyderstwo. Dary bezbożnych nie są bowiem przyjemne Panu. Nie ma bowiem upodobania Najwyższy w ofiarach ludzi bezbożnych, a grzechy przebacza nie przez wzgląd na mnóstwo ofiar. Księga Izajasza, rozdział dziewiętnasty. Wyrok na Egipt. Oto Pan, wsiadłszy na lekki obłok, wkroczy do Egiptu. Zadrżą przed nim bożki egipskie, omdleje serce Egiptu w jego piersi. Uzbroję Egipcjan jednych przeciw drugim i walczyć będzie brat przeciw bratu, przyjaciel przeciw przyjacielowi, miasto przeciw miastu, królestwo przeciw królestwu.
Dozna wstrząsu duch ożywiający Egipt, a jego zazdrość zniweczę. Więc radzić się będą bożków i czarodziejów, wróżów i czarnoksiężników. Wydam Egipt w ręce srogiego pana, okrutny P. król będzie nimi władał. Wyrocznia Pana, Boga zastępów. Zginą wody z morza, rzeka opadnie i wyschnie, kanały poczną cuchnąć, ramiona Nilu w Egipcie zmaleją i wyschną, trzcina i sitowie powiędną. Ogołocone będą brzegi Nilu, cała roślinność Nilu uschnie, wyginie i już jej nie będzie. Rybacy będą wzdychali i zasmucą się wszyscy, którzy wędkę zarzucają w Nilu, a ci, którzy rozciągają sieci na powierzchni wody, będą rozpaczali. Wstydu doznają pracujący koło lnu, gręplarki i tkacze najbielszego płótna. Przedsiębiorcy będą załamani, a wszyscy najemnicy zgnębieni na duchu. O jak są głupi książęta Soan! Mądrzy doradcy faraona tworzą głupią radę. Jak możecie mówić faraonowi, jestem uczniem mędrców, uczniem dawnych królów? Gdzie są, proszę, twoi mędrcy? Niech tobie się pokażą i niech się objawią, co postanowił Pan zastępów względem Egiptu. Zgłupieli książęta Soan, mylą się książęta z Nof, zwiedli Egipt naczelnicy jego nomów. Pan rozlał w nich ducha obłędu, oni zwiedli Egipt na błędną drogę w każdym jego dziele, podobnie jak pijak wymiotujący schodzi ze swej drogi. I Egipt nie osiągnie żadnego dzieła z tych, których go dokonuje głowa i ogon, palma i sitowie. Ów dzień Egipcjanie staną się jak kobiety. Będą drżeć i będą się lękać na widok poruszenia ręki, którą Pan zastępów podniesie przeciw nim. Wtedy ziemia Judzka stanie się postrachem Egiptu. Ile razy mu się ją przypomni, strach go ogarnie z powodu zamiaru, który Pan zastępów powziął przeciw niemu. Ów dzień będzie pięć miast w kraju egipskim, mówiących językiem kananejskim, które przysięgać będą na Pana zastępów. Jedno z nich będzie zwane Ir-Hacheres. W ów dzień będzie się znajdował ołtarz Pana pośrodku kraju Egiptu, a przy jego granicy stela na cześć Pana. Będą to znaki i świadectwa o Panu zastępów w kraju egipskim. Kiedy wobec ciemiężycieli zawezwą Pana na pomoc, pośle im wybawiciela, który będzie ich bronił i ocali.
Wtedy Pan da się poznać Egipcjanom. Egipcjanie zaś nie tylko uznają Pana w ów dzień, ale czcić Go będą ofiarami ze zwierząt i z pokarmów, składać też będą śluby Panu i wypełnią je. Choć Pan dotknie ciężko Egipcjan, przecież ich uzdrowi. Oni zaś nawrócą się do Pana, który ich wysłucha i uleczy. W ów dzień będzie otwarta droga z Egiptu do Asyrii. Asyria przyjdzie do Egiptu, a Egipt do Asyrii. Lecz Egipt służyć będzie Asyrii. W ów dzień Izrael, trzeci kraj z Egiptem i z Asyrią, będzie błogosławieństwem pośrodku ziemi. Pan zastępów pobłogosławi mu mówiąc: błogosławiony niech będzie Egipt mój lud i Asyria dzieło moich rąk i Izrael moje dziedzictwo. Ewangelia według świętego Marka, rozdział trzynasty, wersety od dziewiętnastego do dwudziestego trzeciego. Albowiem dni owe będą czasem ucisku, jakiego nie było od początku stworzenia Bożego aż dotąd i nigdy nie będzie. I gdyby Pan nie skrócił owych dni, nikt by nie ocalał, ale skróci te dni z powodu wybranych, których sobie wybrał. I wtedy, jeśli by wam kto powiedział, oto tu jest Mesjasz, oto tam, nie wierzcie. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i czynić będą znaki i cuda, żeby wprowadzić w błąd, jeśli to możliwe, wybranych. Wy przedto uważajcie. Wszystko wam przepowiedziałem.
Apokalipsa świętego Jana, rozdział szesnasty, wersety od pierwszego do jedenastego. Potem posłyszałem donośny głos ze świątyni, mówiący do siedmiu aniołów: Idźcie, a wylejcie siedem czasz gniewu Boga na ziemię. I poszedł pierwszy i wylał swą czaszę na ziemię. A wrzód złośliwy, bolesny, wystąpił na ludziach, co mają znamię bestii, i na tych, co wielbią jej obraz. A drugi wylał swą czaszę na morze i stało się one krw-, ono krwią jakby zmarłego, i każda z istot żywych poniosła śmierć, te, które są w morzu. A trzeci wylał swą czaszę na rzeki i źródła wód i stały się krwią. I usłyszałem anioła wód mówiącego: Ty jesteś sprawiedliwy, który jesteś, który byłeś, o święty, że tak osądziłeś, ponieważ wylali krew świętych i proroków, krew również pić im dałeś, godni są tego. I usłyszałem, jak mówił ołtarz: Tak, Panie Boże Wszechwładny, prawdziwe są Twoje wyroki i sprawiedliwe. A czwarty wylał swą czaszę na słońce i dano mu władzę dotknąć ogniem ludzi. I ludzie zostali dotknięci wielkim upałem i bluźnili imieniu Boga, który ma moc nad tymi plagami, a nie nawrócili się, by oddać mu chwałę. A piąty wylał swą czaszę na tron bestii i w jej królestwie nastały ciemności, a ludzie z bólu gryźli języki. I Bogu nieba bluźnili za bóle swoje i wrzody, ale od czynów swoich się nie odwrócili.
W Bogu uwielbiam Jego słowo, Bogu ufam, nie będę się lękał. Bądź uwielbiony Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.